3 miliony Ukraińców, którzy uciekają ze swojego kraju przed wojną, jest w Polsce.
Uciekając przed wojną, przed śmiercią, przed ranami, przed strachem zwykłym, ludzkim.
Poza terytorium Polski mieszka ponad 20 milionów Polaków i osób pochodzenia polskiego.
Non avere paura ai migranti. I migranti siamo noi.
Migrostacja. Nie tylko naukowe rozmowy o migracjach.
Badanie potencjału migracyjnego studentów szóstego roku polskich uczelni medycznych ma nam posłużyć przewidywaniu różnego rodzaju trendów, na ile studenci są zainteresowani wyjazdem za granicę i w którym momencie, jeżeli podejmą taką decyzję, w którym momencie będą chcieli wyjechać. Z naszych badań wynika, że ten potencjał się troszeczkę zmniejsza, ale nadal około 20% absolwentów, studentów szóstego roku, ale za chwilę absolwentów, jest zainteresowanych wyjazdem za granicę. Natomiast to, co jest dla nas bardzo ważną informacją, to to, że nie są zainteresowani wyjazdem natychmiast, kiedy skończą studia. Dopiero wtedy, kiedy skończą staż lub nawet skończą specjalizację, dopiero wtedy zastanawiają się, żeby ewentualnie wyjechać za granicę. To, co wydawało nam się oczywiste, ale zostało potwierdzone w naszych badaniach, to to, że nadal krajem docelowym, deklaratywnym krajem docelowym dla osób, które chcą wyjechać, pozostają Niemcy. Dopiero na drugim miejscu znajduje się Wielka Brytania oraz państwa skandynawskie. To, co dla nas było jednak zaskakujące, to to, że takim czynnikiem wypychającym już nie są wynagrodzenia. Generalnie mamy dwa takie główne, można powiedzieć, czynniki wypychające. Jeden to jest sytuacja polskiej ochrony zdrowia, szczególnie pewne relacje międzyludzkie w szpitalach, a drugi element, który nas bardzo, bardzo zaskoczył, to jest kwestia sytuacji politycznej. Po prostu osoby odpowiadają, że ta sytuacja polityczna w Polsce jest na tyle trudna, że jest to jednak jeden z elementów wypychających. Jednym z takich bardzo istotnych modułów naszych badań jest również to, że pytamy o to, jak polscy lekarze postrzegają napływ lekarzy z innych państw. Szczególnie nas interesował oczywiście napływ lekarzy z Ukrainy, ponieważ tutaj mieliśmy również przepisy, które ułatwiały na przykład nostryfikację dyplomów, ale również jak postrzegają pacjentów z Ukrainy. I to, co bardzo istotne, to polscy lekarze nie specjalnie widzą konkurencję ze strony cudzoziemskich lekarzy. Natomiast to, co jest istotne, to widzą pewne wyzwania, które przed nami stoją, chociażby znajomość języka, czy znajomość polskiego systemu ochrony zdrowia, czy też pewnych relacji międzyludzkich, które mogą tutaj funkcjonować. Ale co do zasady ten napływ lekarzy z zagranicy nie jest przez nich widziany bardzo źle. Nasze badania, poza tym, że są prowadzone już od 3 lat i zawsze zawierają 3 takie same moduły, to mają taki jeden moduł zmienny. 2 lata temu pytaliśmy o wpływ COVID-u, pandemii COVID-u na potencjał migracyjny studentów 6. roku uczelni medycznych. Rok temu pytaliśmy o wojnę, o wpływ wybuchu pełnoskalowej wojny w Ukrainie na ten czynnik migracyjny. W tym roku będziemy pytać o to, co jest dzisiaj takim naprawdę, można powiedzieć, hot issue, takim głównym tematem dyskusji, mianowicie otwarcie za poprzedniego rządu w poprzednich latach kilkunastu nowych kierunków studiów. Chcemy zapytać, czy studenci 6. roku widzą konkurencję w tych potencjalnych absolwentach, którzy pojawią się za kilka lat i czy to nie jest przypadkiem również w ich przypadku jakiś czynnik wypychający. Pod koniec lutego zaprosimy ponownie studentów 6. roku uczelni medycznych w Polsce po to, żeby pomogli nam w lepszym zrozumieniu systemu ochrony zdrowia, żeby odpowiedzieli nam na krótką ankietę, która będzie również badała ich potencjał migracyjny. Chcemy wiedzieć, czy w przypadku tego rocznika zmieniła się sytuacja w porównaniu z poprzednim rocznikiem i te osoby, które badaliśmy 2 lata temu. To jest bardzo istotne, żebyśmy wyłapywali trendy, żebyśmy mogli lepiej to zrozumieć. Tak więc będzie prośba, mam prośbę o to, żeby poświęcić te 5-7 minut na wypełnienie tej krótkiej ankiety, pozwolić nam lepiej zrozumieć rzeczywistość, ale również pozwolić nam napisać rekomendacje po to, żeby ten system ochrony zdrowia w Polsce funkcjonował coraz lepiej.